Studenci mogą ubiegać się o stypendium rektora dla najlepszych studentów. Nie jest ono jednak przyznawane z urzędu. Należy złożyć wniosek w systemie usosweb do piętnastego października. Wprawdzie stypendium można otrzymać dopiero po pierwszym roku studiów pierwszego stopnia, ale już dziś warto zainteresować się, co zrobić, aby je otrzymać. Po pierwsze, trzeba wyróżniać się w nauce. Aby móc ubiegać się o stypendium, należy mieć średnią minimum cztery zero. Próg co roku jest inny, a dla każdego kierunku zostanie on ustalony indywidualnie. Po drugie, jeżeli odnosimy sukcesy sportowe, także możemy ubiegać się o stypendium rektora. Cały zakres branych pod uwagę osiągnięć znajdziecie w regulaminie. Uwaga, aby otrzymać stypendium trzeba mieć konto bankowe. Nie ma możliwości przelewu na konto rodziny, znajomych, ani nie ma płatności do ręki. Stypendium można pobierać tylko na jednym kierunku. Gdy otrzymamy decyzję o przyznaniu nam stypendium, będziemy je otrzymywać na nasze konto przez dziesięć miesięcy. Jeżeli otrzymamy decyzję o nieprzyznaniu nam stypendium, każdy student ma prawo do ponownego rozpatrzenia swojej sprawy. Musi to jednak zrobić zgodnie z kodeksem postępowania administracyjnego w ciągu czternastu dni od otrzymania decyzji. Wniosek o ponowne rozpatrzenie wraz z dokumentacją składa w odwoławczej komisji stypendialnej. Na koniec powiem Wam, że warto działać również naukowo. Niemal pewne jest, że w następnych latach w kryterium przyznawania stypendium rektora znajdzie się również kryterium dotyczące osiągnięć naukowych, takich jak publikacje naukowe czy aktywny udział w konferencjach. Dlatego warto się starać. Jeżeli jeszcze nie widzieliście naszych materiałów dotyczących pomocy socjalnej czy akademików, to koniecznie musicie je zobaczyć.